Hello people! Hello, hello! Z tej strony venomlazarus i kolejna część cyklu Minecraft Captive. Oczywiście gramy w... Dlaczego ja od końca zawsze muszę zacząć? No nie wiem. Kochani, właśnie gramy w... Właśnie sobie przypomniałem, że mam masę tutaj żarcia. O. Okej, okej. To będzie tak. Zobaczcie, 35 chlebów. Nie... To już się zaczyna przelewać. Tak, to tutaj, tu, tu. Tu śmieciochy. Dwie perły, bardzo dobrze, bardzo dobrze. A rośliny, to czemu to takie malusie jest ta taka, że tak powiem, sadzoneczka? No ogólnie rzecz biorąc jesteśmy na dobrej drodze do ogarnięcia tematu. Tak, ogarnięcia tematu, ponieważ następny achievement, jaki chcemy odblokować, to jest ten z tym mieczykiem i teoretycznie brewering. Właściwie brewering możemy też zrobić w międzyczasie, bo właśnie trzeba zbiory zrobić. Bo zostawiam. O, proszę. Dosadzałem, dosadzałem i warto było. Dobra, poproszę. Będę dużo... Ej, będę dużo potrzebował dużo trzciny i dużo skóry. Właśnie to ze skórą zawsze problem jest. Cholera, mam krowy, ale tak głupio trochę je zabijać, tak wiecie, tak o. <laughs> Kurde, za każdym razem mam wrażenie, że coś tam stoi. A ile mamy skóry? O Jezus, całe 6. Kiepsko. Kochani, czekajcie, weźmiemy, zrobimy papier. No, teraz tego papieru to mamy od groma. Gorzej, że... O. E? Jak to się robi? Ach! Tak? A nie, to więcej papieru pójdzie, dobra. Dobra, dobra. Mamy całe 6 książek. Potrzeba skóry. <gasps> Mam przecież miecz z lootingiem. Krówki! <laughs> Króweczki, króweczki. Idę po was. Pierw je rozmnożymy. Siema. Tyle, ile mam zboża, tyle wam dam. O. Okej. Okej, trochę was za dużo. Aha. Ile będzie żarcia?
No, ty, uciekinierka. Kurde. Pieseczek chce ze mną iść? Pieseczek. Chodź, pieseczek. No chodź, pieseczek. Będziesz tu statka pilnował. Chodź, chodź, chodź. O. Pilnuj statka. Żeby się za bardzo nie rozbestwiło. A my idziemy robić dalej książki oczywiście. No bo ja jakby inaczej. A tak. Dobra. A, tyle dech nie będzie, no ale dobra. Czyli trzeba by zasadzić drzewo. Normalne dębówkę i już. Zaraz zasadzimy. Hop, hop. I niech rośnie. I niech rośnie na zdrowie. A my robimy. Trochę jestem dzisiaj podziębiony, więc przepraszam, że czasem pociągnę nosem. Okej. Librarian. To był taki... Poważnie? Był taki achievement? What? Który? Ach to! Okej. To mi pasuje. Dobra, a... <gasps> Takie wystające te książeczki. Uuu. Dobra, już się zaczyna coś dziać. Bardzo fajnie. Steki. I potrzebujemy troszeczkę tej zboża do rozmnożenia krówek. O, weźmiemy trochę. Trochę mi dzisiaj coś laguje, nie wiem czemu. Znowu coś Windows szykuje dla mnie niespodziankę. Dobra, ja tak myślę, że tyle styknie. Kurde, dziwnie to wygląda to na górę. Dobra, kochane, kochane, chodźcie tu, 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 tu. Jedna, druga, coś mało was mam. Trochę za bardzo was wybiłem. No. Ej. O shit, tylko nie mówcie, że jest nieparzyście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ta jest nieparzyście. No dobra, to jedną trzeba... O! Dobra. Co ja chciałem? Co ja chciałem? Świnki tu sobie patrzą na rzeź niewinątek. Musimy poczekać, aż się, że tak powiem, podrosną. Okej, to sobie tutaj tak wrzucę. Tu się steki przepalają, więc jest luzik. A tu wrzucimy tu.
Okej, jest dobrze. Teraz pytanie teraz takie. Jak to zrobić? Tu mam looting 2. Trochę się pośpieszyłem, nie wiedziałem, że... O Boże. Oczywiście już tego nie wezmę. Wiem. Wiem. Zobaczcie, zrobimy jedną fajną rzecz. Może się da, a może się nie da. To by było śmieszne, poczekajcie. Lapis! Tu jest lapis. No załóżmy, mamy jeden lapis dla Julii. O, proszę. Kurde, aż 4. Dostaliśmy unbreaking. I teraz czy na kowadle mogę ewentualnie to, czy tylko takie same muszą być? Nigdy tego nie próbowałem. Nigdy nie. Dobra, musi być takie same. Dobra. Czy ten da się teraz enchantować? Już nie. Cholera dupa. O, więc będziemy musieli... O właśnie, pójdziemy po diamenty. Już trzeba się przygotowywać, kochani. Już konkretną broń robić, bo ciężkie czasy nadchodzą. Witchera trzeba będzie... Właśnie, Witch... Kuźwa, to już? Czekajcie. The end, locate the end. Nie wiem, co to znaczy locate, ale dobra, zaraz zrobimy brewery. No i będziemy... End, czyli Witcher jest... Aha, bo Witcher był jako drugi dodany. O Boże, jak to wysoko. Praktycznie cała wysepka już jest wykopana. Znaczy odsłonięta. Właśnie. Właśnie. Tu była gdzieś skrzynka, która się powinna odsłonić chyba już. Kurde, jak mi laguje. Musicie mi wybaczyć. Ale... Drzewo latające? Śmieszne. No dobra. I kurczaki, no proszę. O. Dzień dobry. 2. 5. Wii, więcej węgla. W ogóle więcej wszystkiego. Pokopiemy sobie tu jeszcze chwilę. Teoretycznie mamy villagera, więc teoretycznie można by z nim pohandlować, jeżeli ma coś fajnego. Dobra. Teraz sobie tu zejdziemy. Wow. Głęboko tam. A tu sobie postawmy od razu pochodnie, bo żeby nie było później, że się Skrzynka! No jak Bozie kocham. Jaka... Luck of the Sea. Śmieszne. Tylko czy ja będę łowił? Czy ja będę łowił, jak ja nie cierpię?
<gasps> Na diamencie? O, kochana. To jest jeszcze jeden diament. Okej. 8. Coś... 9? Jakoś fortuna mi cienko, kurde, działa. O! Wow! 12 to jest mało. Potrzebujemy znacznie więcej. Kurde, ile tu diaksów? Oj. Okej. Emeraldy pokopiemy, bo mówię, będzie jak handlować. Tylko ciekawe, jak weźmiemy zespół... O Jezus Maria. Wszystko wykopię tutaj. A... Okej. Jak zespawnuję tego w końcu villagera, co on będzie mógł mi dać? Bo czasem takie dziadostwo, że wiecie. Dobre rzeczy rzadko się zdarzają u villagerów, <laughs> więc... Dużo by mówić, nie? No dobra. Przekopaliśmy na 10. stronę. Ja myślę, że to jest wszystko, co możemy znaleźć z tych diamentów. 15, no. Ajajajajajajaj. Bo się pogniewamy. Co to za lak? No. Tu jakiś lapis bezdomny. Wow! Prawie bym spadł. Nie wiem, to naprawdę coś dziwnego laguje mi. No nic, dobra. A będę na ziemi, będę spokojniejszy. O! Tam jest ta skrzynka taka daleko. Gdzie była ta druga? Jajko. O, tu była ta druga. Ktoś do mnie na Skype'ie pisze. O, czekajcie, ja coś zrobię z tym. I już jestem, kochani, no niestety mam dobrą i złą wiadomość. A dobra jest taka, że już wyeliminowałem całkowicie lagowanie. Niestety był to, że tak powiem, Minecraft. No, zdarza się, nie jest to doskonałe, szczególnie wersje 1.7 nie są dobre, nie są jakoś wydajne. Druga sprawa, gorsza informacja jest taka, że nagrywałem chwilę i oczywiście zrobiłem już dwa achievementy nawet. No i oczywiście, co się okazało, miałem crasha i się nic nie nagrało. Więc jeszcze raz muszę wam pokazać, co zrobiliśmy. Ano, zrobiliśmy trochę bookshelfów. Tak, żeby już można było enchantować. A co jeszcze? Zrobiliśmy... Czemu ja mam...
Spróbowałem sobie zenchantować miecz Unbreaking, tak? Nie wiem, czy to już nagrałem, czy nie. Znaczy, jeden level zużyłem tylko, więc spoko luz, ale śmiesznie to wyszło. Druga rzecz, zrobiliśmy stojak alchemiczny. No, bo to było osiągnięcie brewery. Znaczy brewery. Tak, gdzieś tu miałem buteleczkę. O, no effect, cholera. O, glass bottle, dobra. Glass bottle. Czekajcie, gdzie ja wodę mam? Żeby osiągnięcie zrobić odnośnie... O, i rozsadziłem w końcu trzcinę już na maksa. Żeby zrobić osiągnięcie odnośnie brewery, czyli tej... No nie wiem, gdzie jest ten trud. Tu jest, o. Wystarczy cokolwiek wsadzić. Cokolwiek, żeby zaczęło się brewery. O. I wtedy zrobimy tutaj, o. Local brewery, tak? O. Wystarczy, że dojdzie do końca i wyciągniemy zamiast pustej buteleczki coś innego. Może być syf jakiś, kurde. Zlutowałem tą looting 3. Wiecie co? Looting 2, looting 3. Właściwie to można by... Nie wiem. Nie wiem, co można by... No i tak osiągnęliśmy looting. Znaczy, tfu, looting. Brewery. Teraz ja tak sobie pomyślałem, wiecie co? Wypadałoby jedną... O, po pierwsze wypadałoby zebrać trzcinę, bo ja bardzo dużo trzciny będę potrzebował teraz. I krowy rozmnożyć. O, właśnie. Czekajcie, czy ja mam zboże? Tam na górze. Jakiś zapas zboża na rozmnażanie mam? <clears throat> Mam. O, dobra, to ja wezmę, wiecie co, krówki rozmnożę. Chodźcie, krówki, chodźcie. Zaraz rzeźnia będzie. Rzeźnia u Venoma. No i co z wami? No. No. Nie patrzę. Hello. Skrzyżujemy krowę z kurczakiem. <laughs> Dobra, a... Potrzebuję trochę waszych skóry. Dobra, może wystarczy 6 sztuk. Znaczy, ja nie wiem, czy wystarczy, raczej wątpię, ale poczekam, aż się rozmnoży więcej krów, no. Dobra, jajko też mi niepotrzebne, to tak. Dobra. Czyli papier. Nie wiem, jak to się robiło? Chyba na 2 sztuki, tak? Nie, na 3 aż. Okej, to jeszcze papieru potrzeba. Oczywiście nie ma więcej. A tu skóra jest, 62 sztuki, 64 już. O kurde, no przecież ja pozbierałem tyle. Aj, demet. Aj, aj. No dobra, no to nic się nie stało.
Czyli potrzeba nam tylko papiru. O, i mam jednego bookshelfa jeszcze. Bo kolejne osiągnięcie to polega na tym, żeby zenchantować miecz, najlepiej diamentowy. I tak też zrobimy. Później looting przeniesiemy na niego. Tak, żeby, moi drodzy, mam 16 diamentów, mało, strasznie. Tak, żeby jednym machnięciem zabrać ileś tam, że tak powiem, serduszek. No tam coś urosło. Ja jeszcze mam jeden plan. Mam troszeczkę oczek z endu. Endu, endu, endu. A my przecież... O ty cholero! Spadaj, spadaj, spadaj ode mnie! Spadaj! Ła, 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 ła! Duży, duży, duży! Leżeć! Leżeć! Jak ja mówię leżeć, to leżeć. O, o. O! Znalazłem właściwe zejście? No nie wierzę, w końcu. Dobra, patrzę, czy nie ma żadnych dziadów, bo tu się granica przesuwała. Haha, wpadłem. Czekajcie, teraz zobaczymy. Już wam mówię, rozwaliłem ten spawner. No i teraz teoretycznie się zastanawiam tak. Dałoby się te oczka zamontować, prawda? Tyle, że jest trochę mało miejsca. Ja nie wiem, czy to mnie przeniesie. Czego nie mamy zrobionego? Nie mamy zrobionego snajper 50 metrów. A miecza nie mamy. I tak naprawdę to by było tyle. The end, locate the end. Co to znaczy locate the end? To znaczy co, ja muszę wejść do endu? I zginąć? Właściwie to nie byłby głupi pomysł, można spróbować. Tylko ciekawe, czy z endem będzie ten sam problem, co z tym. Z Netherem, bo z Netherem jak ja wchodziłem, bo niestety... Chodź ty maluchu. Nether był zwalony, w sensie, że na tej mapie, no nie? Że wchodziłem i mnie zabijał. Później musiałem poregulować, poustawiać, pierdu, pierdu. Co nie zmienia faktu, że to jest uciążliwe. Dobra, idziemy na górę. Bo do endu to ja bym chciał. Kuźwa, ile tego... To zobaczcie, no! Jak mnie nie ma, to rośnie. Jak jestem, to mnie nie, to nic nie rośnie. Chlip. Dobra, wyjdziemy sobie tutaj i wrzucimy tu. Na razie niech sobie rosną. Potrzebuję więcej, więcej, więcej. I gdzie ja miałem perełki? Gdzie ja miałem perełki?
Kuźwa. No i jeszcze telefon dzwoni. Poczekajcie chwilę. Już jestem, sorry kochani, bo kurczę, oczywiście telefon to musi być. Dobra, gdzie ja mam perełki, perełki, perełki? Gdzieś ja muszę mieć, ja ich nazbierałem trochę, no. Uuu, slime block. A tu mam dwie, tylko dwie mam? Tu mam jedną. Jak zwykle pierdzielnik u Venoma. Już mam dwie. <laughs> Kuźwa, no. Rzuciłem jedną, właściwie to mogę to odłożyć. No dobra, no powiedzmy, że mam dwie, no. O, dupa. No dobra. To zawsze, zawsze możemy dołożyć tam, mam ender już. Enderaje. Czyli co, będę musiał trochę popolować na etków w takim bądź razie. No dobra, no to da się zrobić, bo tylko ile potrzebuję tych perełek? Zaraz trzeba policzyć. O Boż, nie to perek. Ja cię kuźwa. Uuu. Uuu, się dzieje. Dzieje się, dzieje się. Ja do następnego odcinku postaram się tutaj postać, tak żeby etki jakieś się pojawiły, tego to... Może jakieś... O ty ci! Kuźwa, jak ja tak. Jezu, ile tego tam jest. Kurczę. Ale etka nie ma, widzicie? Dobra. Dawaj ty. Z diamentówki pocisnę ich. A nie będę się, kurde... No, mały. Zielony. Ej! Ej! Co to jest? Jeszcze gdzieś zombiak. Ale to pewnie gdzieś tutaj jakaś dziura się zrobiła, pusta i... No nic, zombiaków tu nie ma. Więc idziemy. A, w dół mieliśmy, no. No widzicie? To tak jest, tak jest. Czasem do góry, czasem w dół i creeper. <laughs> Czasem do góry, czasem w dół i creeper. Dobra, tu jest zejście. Popatrzmy, czy czego nie ma. Nie ma nic. Uuu, żelazo, żelazo, ja lubię. Ja lubię żelazo, lubię żelazo. Właściwie tu się poprzesuwało wszystko. To i złoto by było. Lapis lazuli, czyli lapis dla żuli. What the fuck? Co ty tu robisz? Kto ci pozwolił? Uuu, zapamiętam to sobie. Oj, lawa. Oj, oj.
Nie wiem, nowsza wersja 1.8 i nie ma tej mgły pod przy ten, przy, no wiecie. Psi, psi. Hop. Hop. Czy jeszcze 3 dałoby radę zrobić, tylko kurde, jak to później wejść tam. Do tego endu, żeby mnie nie zabił. Kurna, facet! Przestań tu skakać, kurna, bo mnie drażnisz. No, więc na dzisiaj to chyba by było tyle, bo dzisiaj bardzo dużo się zrobiło. Reasumując, ewentualnie jeszcze wiecie co? Czekajcie, gdzie tu jest wejście? Ewentualnie zobaczyć z tą trzciną, no bo to tylko trzcina nas ogranicza, bo strasznie późno ją znaleźliśmy. Ale jakbyśmy mieli już papierek, no to by było fajnie, ponieważ byśmy w tym momencie sobie zrobili enchanting. I ja nawet mogę założyć sobie zbroję z żelaza. Zresztą mam na sobie. I zenchantować ją. No, a czekajcie, coś urosło? Kiepsko coś. Kiepsko coś się staracie tutaj. No. To by było niegłupie, powiem szczerze. Dobra, ile jeszcze papieru mam? 12. Poczekajcie, poczekajcie. Dwie książki mamy, mamy tego. Tej skóry to ja mam masakrycznie dużo. O! Na dwie półeczki. O ile drewna mi starczy, bo trochę mało naścinałem go, no ale... A, wiecie jak to jest z tym ścinaniem. Ani Tinker's Mod tutaj nie ma, ani Kapitatora, ani nic, więc de facto cienko. Dobra, ale dwie mamy, dobrze. Tutaj załóżmy, ile daje Fortuna? Nie ten, nie ten, nie. No powiedzmy coś. Na 20 level już? Dobrze jest. Już 20 level. Trzeba zostawiać lapis, bo będzie do ten. Bardzo potrzebne. Okej. No dobra, kochani, ja myślę, że ja się spokojnie tu ogarnę. Czyli będę schodził, zbierał trzcinę, nic nie będę bez was robił. Przecież tylko trzcinę zbierał. I szukał tych enderperełek, bo tu będzie problem. Tu będzie problem, bo ze spawnowaniem etków to jest kurna nędza straszna. Więc... No cóż, mam nadzieję, że się podobało, więc komentujcie. Poczekajcie, poczekajcie. Jeszcze nie komentujcie! Jeszcze nie komentujcie, czekajcie, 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 czekajcie. O, teraz możecie. Teraz komentujcie. <laughs> O! Słyszę Edka. Ale gdzie? Tu? Czekajcie, czekajcie. Chyba wiem gdzie. Oj, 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 źle. Źle.
Wiem, gdzie on jest. Jeżeli jest jeszcze tu. O kuźwa. No spadajcie mi tu na dół, to ja was wszystkich... Ła. Tak sprawdziłem tą skrzynię. I jestem głupi, bo mogłem już ten spawner oświetlić. No słyszę Edka. A, tam coś jeszcze jest. Ojej, nie, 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 creeper! Miałem spawner. O kuźwa, tu się co dzieje. O mamusiu. O, niepotrzebnie tu wlazłem. Dobra, spawner mi nie jest potrzebny więcej. Daruję sobie. Okej, dobra. Uff, ale walnęło. Dobra. Tutaj jest nasz główny. Nie wiem, Edek gdzieś zwiał. Więc komentujcie, jak mówiłem, subskrybujcie i trzymajcie się do następnego. Hejka!